2 czerwca spotykamy się przy Miejskim Ośrodku Sportu w Zatorze na sportowym pikniku rodzinnym pod patronatem burmistrza Zatora.
Moja babcia opowiadała mi niezwykłą historię. Podobno gdzieś niedaleko stąd mieszka niezwykła fontanna.
Fontanna?
Fontanna, no fontanna, wnusiu, no nie przerywaj, ja już wszystko tłumaczę. Fontanna mieszka, bo zwykła fontanna, o, to nie jest.
Wśród atrakcji spektakl w wykonaniu Teatru Kokon, prezentacje taneczne i wokalne Rockzator, pokazy policyjne, pokaz tresury psów policyjnych oraz pokaz sprzętu policyjnego, stragan zabaw, malowanie, zabawy i konkursy, ogródek zabaw dla najmłodszych, skakańce, dmuchańce, malinowa kuchnia malucha, stajnia Rafał, przejażdżka bryczką, pokaz strażacki, strzelnica i zawody w strzelaniu pneumatycznym.
Ponadto warsztaty taneczne Zumba Kids, Ritmo do Brasil, Zumba.
What's that froggy's name?
I think I'll name him Frankie.
Well, let's sing a little song about Frankie. Once there was a froggy living down by the stream. Frankie was his name, he was a dancing machine. He did the hop, he did the froggy hop. He danced until he heard the music stop. Then he hopped.
Do południa odbywały się rozgrywki sportowe. Kto brał w nich udział i jak skończyła się rywalizacja?
W rozgrywkach brały udział młodziki klubów tutaj z terenu gminy Zator. Były to dwie drużyny LKS Zatorzanki Zator, drużyna LKS Palczowice oraz drużyna LKS Przeciszowia Przeciszów. Rozgrywki zakończyły się zwycięstwem Zatorzanki Zator drużyny pierwszej, która zdobyła 9 punktów, wygrała wszystkie mecze z bilansem bramek 15-1. Drugie miejsce zajęła drużyna sąsiadów z Palczowic, która zdobyła 4 punkty, stosunek bramek 6-3. Trzecie miejsce zdobyła drużyna LKS Przeciszowi Przeciszów z bilansem również 4 punkty, lecz z gorszymi bramkami 4-7. I czwarte miejsce druga drużyna Zatorzanki Zator z punktami 0, ale dwie bramki strzelili chłopaki.
Dzisiaj przy okazji pikniku można zwiedzić Miejski Ośrodek Sportu.
Na stronie internetowej RokZator widzimy dużo nowych propozycji zajęć, które mają odbywać się w nowym budynku MOS-u.
Proponujemy zajęcia ruchowe Załap Balans. Będzie można trochę odpocząć, trochę zrelaksować, trochę wyczyścić głowę. To już 5 czerwca. 12 czerwca mamy zajęcia z misami terapeutycznymi. Też będzie można odpocząć i zrelaksować się. Będzie to terapia dźwiękiem. Potem trochę mocniej będzie, bo 19 czerwca będzie Strong. Teraz sprawdzamy. Są to wszystko zajęcia pilotażowe. Zobaczymy, co naszym odbiorcom się spodoba i jakie zajęcia mamy zaproponować od września. Ale chyba będzie ok, bo już mamy większość miejsc zajętych.
I walked into the party. I seen something I never saw. Everybody was moving, grooving, girls. They were dancing on the bar. Now this wasn't no ordinary dance. Hey man, why is everybody swimming in a trance? I couldn't figure it out like your grandpa's riddle. I asked them what they doing and they said, Juicy Wiggle. Move your hips and dance like fish. I can't do it. Then everybody said, Can't you see? Can't you see? Can't you see? Can't you see? Two girls are shaking it. I jumped in the middle. I asked them what they doing and they said, Juicy Wiggle.
A potem muszle zabierzesz ze sobą do domu w Kielcach, Warszawie czy Łodzi i uśnie w cieniu pożółkłych firanek, zszarzeje w kurzu na starej komodzie. Lecz przyjdzie chwila i dojrzysz ją znowu i weźmiesz w dłonie jak kiedyś na plaży, wspomnieniem lata ze snu obudzona wraz z tobą nieśmiało Nieśmiało zamarzy.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już. Pod ten balkon pęknących róż. Na uliczki te znajome tak. Do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w stronę, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń. Kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Ja mam kurz, a tu już robi się kwadrans, bo czytać książkę chcę, więc biorę wszystkie trzy. I namalować coś, galeria mi się śni, nutami szarpie się, upiekę ciasto i czekam, aż się odmienią dni. Jestem tu zupełnie sam, choć przed chwilą stałem w tłumie, leżę pośród czterech ścian. Czuję, jakbym w środku topił się, szary sufit nie chce spaść. Moje ciało nie podniesie mnie, przecież ty masz tak jak ja, że wszystkiego coraz więcej chcesz, więcej chcesz. I to zapiera dech, że jest coś, a nie nic. Gdy budzisz się, to nadal jesteś ty. I to zapiera dech, że obok ciebie jest ktoś i że mogło być nic. A jest wszystko, a jest wszystko, jest wszystko,
Wypisujesz hasła w mojej dłoni, potem szczotką ślad flamastrem drzesz. Mówisz, że nikogo się nie boisz, że jak przyjdą do nas, to ich zjesz cały ty.
Cruella de Vil, Cruella de Vil. If she doesn't scare you, no evil thing will. To see her is to take a salmon chill.
Gdy musisz wstać, choć słońce już zawiesza na szczytach wierzb. Poranny swój szal i rusza w cień w długim marsz. Wokół drzew krząta się ptaków rzesza, witaj. Zacznij od baka, gdy w progu się waha. Ktoś, kto winien wejść, a może nie. I zacznij od baka, nim słońce po dachach zeskoczy jak kot po nocy ćmej.
I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, we are never left, I don't know how, but it's time to lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a ballet. One more look and I forget everything. Oh, mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed.
Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj rzeką, czekaj lasem. W lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy na dzień. Za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnanie kilka słów i tak do
Do widzenia wam, tam do kazany. Jedno wiem, nie poddam się, galopem noc pokonać chcę. Idźcie stąd, zostawcie mnie. Tam czeka dom, a tu jest mi źle. Do swoich wrócę stron. Mam twardy kark, nie złamię go. Jestem zdrów, zwyciężę znów. Żadnej przegranej i szkoda słów. Tak, nie wiecie, co w moim sercu się kryje. Chcę żyć i przeżyję. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam nie. To nie dotrze dokładnie, popłynie na ich świecie. A wy tak właśnie chcecie. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam nie. Było, minęło, było, miło, minęło, było, miło, minęło, minęło, było, minęło, było, miło, minęło, było, miło, minęło, minęło. Po trochu tracę fragment siebie za każdym razem, kiedy jestem z tobą razem. Padam znów. Mimo tylu wrażeń i wielkich marzeń mogę wiele z siebie dać, by odejść znów. Wiem, że słów na pewno mi zabraknie, więc będzie łatwiej, gdy mnie nie odnajdziesz. Tak będzie łatwiej, więc odejdę stąd nad ranem, snem zostanę, wiem, że będzie łatwiej, będzie łatwiej. Będzie łatwiej, wiem.